Doczekamy się jakiegoś info o upku?
Doczekacie. W najbliższym czasie przed nami są dwa upki, pierwszy community i drugi z aktem czwartym. Daty ogłosimy niebawem.
A z mobilką jak wam idzie?
Ciągle walczymy z tymi A N R-ami na najsłabszych urządzeniach. Udało nam się zredukować je trzy razy, ale to niestety wciąż za dużo, ale zbliżamy się powoli do prawidłowego limitu.
Czyli kaput na ten rok, czy jednak być może się wam uda?
Jakbyś mnie spytał dwa miesiące temu, to bym powiedział, że jesteśmy prawie gotowi. Te problemy są niestety super ciężkie do szacowania, ile zajmą.
Sens czekać na mobilkę? Czy lepiej kupić Steam Deck, czy coś podobnego?
Mobilka generalnie jest tuż za rogiem, tylko ten róg jest zdradliwy.
Zrobić chociaż soft launch na Polskę.
Polski jest naszym największym rynkiem, więc powinniśmy wejść na Polskę z wersją dopiętą na ostatni guzik. Dlatego nie odpaliliśmy jeszcze soft launcha.
A co z iOS? Ktoś ostatnio pytał, ale nie odpowiedziałeś.
iOS weźmiemy się dopiero, jak skończymy pracę nad Androidem. Teoretycznie konwersja z Androidem na iOS nie powinna być ciężka, ale teoria, a praktyka wychodzi różnie. Stawiam, że minimum o pół roku to zajmie.
Generalnie nie byłoby prościej zmusić społeczność do używania lepszych telefonów niż piętnastoletnich wraków. Każda aktualizacja może być zabójcza i czasochłonna, gdybyście myśleli o wszystkich. Brutalna prawda.
Teoretycznie można podejść do tego w ten sposób, ale trochę szkoda odcinać sobie sześćdziesiąt procent światowego rynku. Tym bardziej, że B R na takich wrakach całkiem ładnie działa w stabilnych trzydziestu F P S. Tylko niestety co jakiś czas łąpie crasha w niewyjaśnionych okolicznościach.
A na wypuszczenie mobilki jakieś prezenty będziecie dawać, aby zrobić ala promocję i t p.
Póki co jeszcze nie wiemy, skupiamy się na zamknięciu builda i przygotowaniu kreacji reklamowych. Konkretne akcje promocyjne jeszcze przed nami.
Kiedy dacie każdej klasie kamień żywiołu, obrażenia liczone z broni, możliwość przenoszenia daimonitu w obrębie konta, boost psycho na altach?
Jako community upku bierzemy na warsztat szerszy balans, ale kiedy? Konkretne rozwiązania nie jesteśmy w stanie jeszcze powiedzieć. Zmiana obrażeń liczonych z broni wymaga bardzo szerokich testów.
Ale jakich testów? Zmieniacie na wzór jak U B B, Zemoc X zero siedem i nara, a co z kamieniem żywiołu? Daimonit.
Przenoszony w obrębie konta, jak to według ciebie ma niby psuć rozgrywkę? Bo jak dla mnie to tylko da nowy boost, żeby ludzie zakładali alty.
Bo połowa moby i bossów w grze zacznie zadawać zupełnie inne obrażenia niż wcześniej.
Będziecie robić upgrade klienta na e, P C, aby móc sobie rozjaśniać e, ekran rozgrywki, bo często się baguje i albo jest za jasny, albo ciemny.
Hmm, o takim bugu nie słyszałem. Podrzucić przykład?
Kwestia kamieni jest poruszana cały czas, a wy nadal z tym nic nie robicie, a tłumaczenia Hani Zemo będzie bil z tego czy tamtego to trochę niedorzeczne są.
Dobra, funfel, idę dalej nic nie robić.
Kiedy zamierzacie wprowadzić upek z balansem? Krótko odpowiedz.
Lipiec.
Będzie zawarty tam upek tylko ryca.
Zobaczymy, co się uda skończyć, ale na pewno nie będzie to wielki rebalans. Chcemy teraz robić częstsze, mniejsze, e, balansowe upki.
Jakie eventy na czerwiec zostały przygotowane? Czy gracze sami mają sobie zrobić jakiś?
W czerwcu nie ma zaplanowanych eventów.
A odnośnie tych małych paczek balansu, to macie jakiś plan na otwartą współpracę i rozmowę w szerszym gronie, czy według Was kilka osób, które nie mają też wszystkich profesji w tej grze i nie na każdym poziomie rozwoju jest w stanie zdiagnozować bolączki wszystkie i na tej podstawie wprowadzać zmiany, które mają sens przekrojowo?
Chcielibyśmy wdrożyć regularne ankiety w grze odnośnie balansu, tak aby poznać jak najszerszą opinię graczy na dany temat. Prawdopodobnie wspomagane wątkami na D C oraz spotkaniami z wybranymi graczami w mniejszym gronie. Więcej niż dziesięć osób nie za bardzo już się da dyskutować.